Bo ludzi dobrej woli jest więcej. Witam Państwa w specjalnym świątecznym odcinku programu Perspektywa Tadeusza. Moim gościem jest ojciec Bartłomiej Skibiński. Witam ojca bardzo serdecznie.
Pokój dobro.
Bardzo się cieszę, że ojciec zgodził się na rozmowę. Ojcze, zawsze mój program zaczynam od słów Czesława Niemena, bo ludzi dobrej woli jest więcej. Czy w tym trudnym świecie współczesnym można powiedzieć, że tych ludzi dobrej woli jest zdecydowanie więcej?
Z pewnością jest ich bardzo dużo. Nie są głośni jak inni, ci, którzy wprowadzają może pewien zamęt, ponieważ dobro nie jest tak głośne jak zło. Przekonaliśmy się o tym, zbierając dary na rzecz potrzebujących z Ukrainy, zbierając do puszki też ofiary różne dla poszkodowanych w wyniku nawałnic tutaj w Dobrzycy. Z pewnością tych ludzi jest ogrom, a nie afiszują się z tym jak ci, którzy sieją pewne zło.
Zgadzam się z ojcem w pełni. Czy ta sytuacja trudna w dzisiejszym świecie weryfikuje ludzi pod względem charakterów? Czy to jest kolejna próba naszej wiary? Czy może sytuacja przejściowa? Czy można to porównać do losu Hioba na przykład?
Wydaje mi się, że nie. Cierpienie Hioba miało inny charakter niż to, które jest w obecnym świecie. Cierpienie zawsze jest trudne, rodzi dylematy, jest destrukcyjne i stawia człowieka wobec wielu pytań i niewiadomej, na które nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Przypomina mi się historia z klasztoru z Woźnik. Po pierwszym roku, jadąc na wakacje na stopa z Wronek do Woźnik, do klasztoru w środku lasu, powiedziałem sobie, że odchodzę z zakonu. Polecę do mojej siostry, do Anglii, żeby zarabiać funty, bo funty na koncie mają większą wartość od polskich złotówek. Mówię, jak tylko mi dadzą w kość, to lecę do Anglii. No i rzeczywiście był remont kuchni. Dwa razy dziennie sprzątałem olbrzymie korytarze. Z rana zrywałem ogórki, pracowałem w polu. Od rana do nocy praca i mówię, to życie chyba nie jest dla mnie. No i między innymi także zastępowałem brata kościelnego w klasztorze w Woźnikach, idąc zamknąć kościół w niedzielę po ostatnich mszach świętych, zobaczyłem trójkę ludzi, którzy płakali i modlili się przed krzyżem. Zadałem pytanie, dlaczego płaczecie, a dziewczyna odpowiedziała, wczoraj zmarł mój młodszy brat. Jak miał na imię? Miłosz. Ile miał lat? 21. No i zapanowała cisza.
Zaproponowałem dziesiątkę Różańca Świętego. Podczas tej dziesiątki oni tak płakali, że sam serce miałem w gardle. I po tej modlitwie zadałem pytanie, co zmieniło się w waszym życiu po śmierci Miłosza. A Miłosz chciał jeszcze tydzień przed swoją śmiercią uczestniczyć we mszy świętej, w spowiedzi. Nie miał sił, by wyjść z samochodu. Wysłuchał mszy świętej przed kościołem. Uczył ich wiary. I dziewczyna, jego siostra, opowiadała o młodym człowieku, który miał olbrzymią miłość do Pana Jezusa. Opowiadała o sytuacji rodzinnej, która się rozwiązała 11 lat wcześniej, kiedy dowiedzieli się, że Miłosz jest chory na nowotwór. Jego rodzice chcieli się rozwieść. Ta jego choroba sprawiła, że małżeństwo zostało ocalone, a dla mnie też przykład wiary, olbrzymiej miłości do Pana Jezusa sprawił, że dzisiaj też jestem tym, kim jestem, że jestem zakonnikiem, księdzem w zakonie. Właśnie tego nieznajomego człowieka, który bardzo mocno ukochał Pana Jezusa. Także cierpienie zawsze będzie stawiało pytanie, dlaczego? Natomiast te odpowiedzi czasami są gdzieś z boku, czasami ich nie znajdujemy. Trudno jest znaleźć je, prawda?
Ale czy takie sytuacje jak sytuacja ze wspomnianym Miłoszem dołują księdza, czy raczej napędzają i ukierunkowują w działaniu jako kapłana?
Jego życie na tyle było silne, że ocaliło moje powołanie.
No właśnie, chciałem ojca o to zapytać, bo spotykamy się w Wielki Czwartek.
Więc
Dziś jest wspomnienie Eucharystii i wspomnienie dotyczące kapłaństwa. Co było księdza motorem do tego, żeby zostać kapłanem?
kopać nie umiałem, żebrać się wstydziłem, więc stwierdziłem, pójdę do zakonu. <laughs> Oczywiście żartuję, żartuję. Gdzieś to powołanie dojrzewało od trzeciej klasy szkoły gimnazjalnej, kiedy to był mega pobożny, a z drugiej strony też bardzo dobry ksiądz w Zaniemyślu, który pociągał po prostu przez księdza też, który potrafi pociągnąć, dać przykład własnego życia, miłości do Boga, potrafi też pociągnąć innych. Nie tylko do siebie, ale przede wszystkim do tej miłości, umiłowania Najświętszego Sakramentu.
Bo w życiu ważne jest to, żeby spotykać jakieś autorytety, które też mogą nam podpowiedzieć, bo samemu czasami jest ciężko iść w pojedynkę przez życie.
Z pewnością.
Proszę księdza, <clears throat> to już drugie święta, kiedy dzieją się takie straszne rzeczy. I jak możemy się radować, kiedy za naszą granicą dzieje się coś takiego? Bo w święta Bożego Narodzenia mieliśmy sytuację związaną z migrantami po stronie białoruskiej, którzy byli w potrzasku. Teraz mamy wojnę Ukrainy z Rosją, raczej Rosji z Ukrainą. I jak znaleźć to wyciszenie, kiedy się po prostu czasami nie da, ale trzeba się zatrzymać.
W tych świętach Zmartwychwstania Pańskiego nie tylko chodzi o to, żeby znaleźć to wyciszenie, co relację z Bogiem i drugim człowiekiem, i ta sytuacja na granicy pokazuje też wielką otwartość, którą posiadamy jako Polacy na tych, którzy przebywają na terenie naszego kraju, kobiety z dziećmi i nie tylko. To też otwiera serca, nie? Że można się skupiać na cierpieniu, które jest bezsensowne, a można w tym cierpieniu nadać pewien sens pomocy, solidarności, tego wszystkiego, co służy naszemu wzajemnemu zbudowaniu. Gdyby człowiek chciał skupiać tylko uwagę na cierpiącym Jezusie Chrystusie znajdującym się na krzyżu, no zapomniałby o chwale zmartwychwstania. I tutaj warto zwracać uwagę na to, co jednak jest istotą naszego chrześcijaństwa, czyli na to, że grób Pana Jezusa pozostał pusty.
No właśnie. Dobrze, że ksiądz o tym wspomina, dlatego że bardziej przyjęło się, że bardziej skomercjalizowane i w tak bardziej huczny sposób obchodzone są święta Bożego Narodzenia. Ale wiemy, że te wielkanocne mają jakby większą wartość, są ważniejsze, tak się mówi. Jak ksiądz myśli, skąd się to wzięło, że Polacy tak afiszują się ze świętami Bożego Narodzenia, już od listopada jest o tym mowa, a święta wielkanocne są tak jakby na boku.
Bo reklama Coca-Coli już chodzi od listopada. Natomiast święta wielkanocne są czymś najważniejszym w naszym chrześcijańskim życiu, ponieważ mówią, że i my kiedyś zmartwychwstaniemy. To jest niesamowite. Natomiast nie wiem, czy są bardziej takie medialne święta Bożego Narodzenia.
Właśnie o tym chciałem w taki delikatny sposób powiedzieć, że reklama jest dźwignią handlu, że chyba w dzisiejszych czasach liczy się tylko sprzedaż. I przez to, że te reklamy i ozdoby są już wystawiane koniec października, początek listopada, właściwie po Wszystkich Świętych.
Powiedz, Tadziu, kiedy widziałeś pierwsze jajko wielkanocne w sklepie?
Szczerze?
No, chyba po sklepach nie chodzisz.
Nie wiem. Nie.
<laughs> Musimy się kiedyś przejść. Jest tych zajączków, jajek.
Nie, ja tak... To znaczy zajączki już są, tak, ale właśnie dlaczego tak jest? Dlaczego ta reklama przeważyła nad refleksją?
Nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie. Nie zastanawiałem się. Bardziej skupiałem uwagę na treść tego wszystkiego niż na otoczkę. Może dlatego nie będę jasno potrafił odpowiedzieć, dać tobie odpowiedzi.
Jakby ksiądz mógł opowiedzieć o genezie tych świąt Wielkiej Nocy.
Sięgnijmy do Pisma Świętego, kiedy kobiety poszły <laughs> do grobu Pana Jezusa i znalazły grób pusty, nie? To jest genezą wszystkiego, w co wierzymy i komu zaufaliśmy.
Czy mógłby ksiądz po kolei od Wielkiego Czwartku do niedzieli pokrótce scharakteryzować, co jest najważniejsze, co się dzieje w Kościele katolickim w tym dniu?
Wielki Czwartek charakteryzuje się mszą świętą krzyżma w katedrze. Wtedy są święcone oleje, które są używane do chrztu i do święceń kapłańskich. To jest niejakoby istotą celebracji Wielkiego Czwartku, msza święta pod przewodnictwem biskupa w katedrach. Później ta uroczysta msza święta w parafii, kiedy to wspominamy pamiątkę ustanowienia Eucharystii i my jako kapłani świętujemy ten dzień właśnie w łączności z ofiarą Pana Jezusa na krzyżu, którą celebrujemy na ołtarzach całego świata. Jest umywanie nóg, kiedy to kapłan gołe stopy obmywa 12 osobom, całując je, wycierając. No. I to jest taki piękny gest, który wyraża też służbę naszego stanu kapłańskiego. Wielki Piątek, wpatrywanie się w krzyż, w tajemnicę krzyża, gdzie ta liturgia Wielkiego Piątku skupiona jest właśnie na męce Pana Jezusa, kiedy to jeden, jedyny dzień w roku, w którym nie ma mszy świętej w żadnym kościele, a jednak czcimy właśnie śmierć, która jest przejściem do chwały zmartwychwstania. Tak, Wielki Piątek jest uroczysta modlitwa wiernych, w których są szczególne wezwania za cały Kościół, za cały świat, prosząc w różnych potrzebach. I to też jest takim bogactwem liturgii Wielkiego Piątku. Podczas tej modlitwy Kościół pamięta o wszystkich W tych wezwaniach okazuje piękno też liturgii, bo chce pamiętać o każdym człowieku wyzwolonym z niewoli grzechu. Nie tylko o wierzących, ale także o tych wszystkich, którzy szukają prawdy w świecie. Liturgia Wielkiej Soboty, uroczyście odśpiewany Exultet, jest też piękną liturgią, tu podczas której w wielu parafiach chrzci się małe dzieci, w której uczestniczą osoby dorosłe, by przyjąć chrzest święty. To liturgia, która uwypukla charakter chrzcielny, no i bogata w czytania obrazujące przejście Starego do Nowego Testamentu.
Wielka Sobota to święcenie już pokarmów, a Wielka Niedziela to już taka refleksja nad tym wszystkim.
Tak. Niedziela Wielkanocna to jest olbrzymia refleksja, ponieważ skupia uwagę, jak każda też niedziela, na zmartwychwstaniu Pana Jezusa, na największej tajemnicy naszej wiary, że tutaj, po naszym życiu, będzie perspektywa życia wiecznego.
Skąd ksiądz czerpie taką energię i taką pogodę ducha, jaką ksiądz reprezentuje?
<laughs> Ja? <laughs> Chyba od Pana Jezusa. Od Pana Jezusa. <laughs> Od Pana Jezusa.
A czy udaje się księdzu zarazić tym młodych ludzi? Pytam o to nie bez powodu, dlatego że coraz częściej media podają, że młodzi ludzie odchodzą z kościoła, że nie uczestniczą w życiu kościelnym. Czy ksiądz to widzi ze swojego własnego doświadczenia?
Tak. Wielu młodych ludzi odchodzi od Kościoła, nie chcą z Kościołem mieć nic wspólnego.
Jak ksiądz myśli, skąd takie posunięcie u młodych, skąd to się bierze? To wina mediów, wina social mediów, wina rodziców, wina świata, czy po prostu taki jest i to jest naturalna kolej rzeczy według księdza?
Wydaje się, nie ma jednoznacznej odpowiedzi na to pytanie, wydaje się, że brak wiary powoduje odejście, a wszystkie rzeczy, które toczą się wokół Kościoła, z jednej strony sprawa pedofilii, z drugiej strony sprawa łapczywości na pieniądze, Z kolejnej strony może jeszcze inne jakieś uwarunkowania, które kreują media, nie przyczyniają się w żaden sposób do wzrostu wiary, ale tutaj no, jest też wiele młodych osób, które rzeczywiście praktykują wiarę, są w relacji do Pana Jezusa i to jest piękne. Natomiast
Tak, siewcy Lednicy, przecież tam jest dużo młodych ludzi w Lednicy.
oczywiście, natomiast biorąc wspaniale, natomiast biorąc całą skalę Kościoła, no to jest garstka ludzi.
Światowe Dni Młodzieży. Ale swoją postawą zachęca ksiądz młodzież, bo ja widzę, jak w szkole się o księdzu,
Tadziu, zapraszam Cię <laughs> na Eucharystię.
jak ksiądz mnie nie musi zapraszać, bo ja akurat czuję się katolikiem, ale widzę po kolegach w szkole, że tak wszyscy o księdzu się pozytywnie wypowiadają. To może jakaś refleksja końcowa, życzenia dla naszych czytelników i widzów naszego pisma.
Kardynał Wyszyński mówił, że najlepiej człowiek się modli, kiedy dziękuje. Życzę Wam, by Wasze życie było dziękczynną modlitwą wobec Boga, Kościoła, każdego spotkanego człowieka i franciszkanina. Pokój i dobro.
Pokój dobro, moim gościem był ojciec Bartłomiej Skibiński, franciszkanin. Życzę Państwu wesołych świąt.
Piąteczka?
Odnajdźmy w sobie cząstkę Boga, zmartwychwstałego Boga na te święta i miejmy więcej wiary. Dziękuję bardzo, Tadeusz Łuczak.